Ja jestem Pusiolek i dzisiaj obgryzam sobie tol. No jak widzicie, to jest mój tol. Ja go bardzo lubię, nie wiem jak wy. Ale powiem wam, że wszyscy mówią, że ja jestem duży, a ja wcale nie jestem duży, bo nie umiem dotknąć tej szafki wielkiej. Przecież wy jesteście ludzie duzi, a nie ja. No i widzicie, takie kółeczko, tor przeszkód. Nie musi być tylko dla tych takich, co jeżdżą, tylko może być też dla mnie. Też się zmieścię. Ale dobrze, że jestem taki mały, bo się wszędzie mieszczę. O, na przykład pod tym krzesłem tam. Tak, i troszeczkę sobie gdzieś tam pogrzebię. Różnie to bywa. Ale tak, to jest mój dom, taki wielki. O, klapek. O, bardzo ciekawe. Co to takie tak śmierdzi? No, tego już nie będę nawet wąchać. No. O, te pudła coś mi tak... Czy tam są jakieś dla mnie smakołyki? Chyba mi się wydaje. Albo nie. Chyba czuję tam. Chyba czuję. Chyba je czuję. A jednak nie, jednak nie czuję. Jednak to tylko żwidy. O, ale tu tak jest przyjemnie. Ech. No. A może jednak? Nie, szkoda. Taką mokrą karmą. Wołowinką. Nom, nom, nom. A ścineczką. Ojej, ojej. Jak ja ją uwielbiam. Pusio. Czego chcesz? Pusiolek. Po pleckach. No, tak lepiej. Bądź tu grzeczny. No, ja zawsze jestem grzeczny. Nie wiem jak ty, no ale ja zawsze jestem grzeczny, powiem ci. O, teraz muszę sobie umyć się. Tak po prostu, bo mnie dotykała, to muszę się umyć. Po dupcie się umyję. Ale nie patrzcie oczywiście na to. No mówię wam coś. Możecie na moją stópkę się popatrzeć. Tak, tak. A, nie patrzcie jak ja się. Tu możecie na moją drugą łapeczkę i tu jeszcze łapeczkę. No i teraz możecie patrzeć. No to ja się będę już wam żegnał, bo popatrzcie, tam jest kot jakiś w tym, nie wiem czym. Tam był, naprawdę, mówię wam. Sineczka? Sineczka? Nie, znowu nie. No to ja się muszę z wami żegnać, bo ja muszę iść już spać, a wy mnie rozpraszacie, więc pa pa!